Dzień dobry bardzo. Ja, Negra i Ania za kamerą. Witamy. Jesteśmy w tym momencie w Lidzbarku Warmińskim. Tam znajduje się taki bardzo skromny, ledwo co zauważalny hotel Krasicki. Właściwie jest to zamek biskupi z trzynastego czternastego wieku. Obeszliśmy całość, robi niesamowite wrażenie, ale w środku, w środku pośród wszystkich atrakcji hotelowych i tak, z których nie najczęściej korzystamy, znajdowała się e, ekspozycja Bang Olufsena. I jest to akurat świetny moment, kiedy praca sama mi się pcha w dzień wolny. Bang Olufsen przyjechał tam, gdzie ja, na odpoczynek weekendowy, ale dzięki temu mogę Wam pokazać kilka elementów, które właśnie ten bank produkuje. Jasne, nagranie jest na szybko z telefonu, sorry bardzo, ale takie akurat były warunki. Tylko że na początku chciałem wspomnieć, kimże w ogóle i czymże... To jest pies? Pies akurat ma teraz ciekawsze rzeczy niż wysłuchiwanie wspominek o Bang Olufsenie. Bang Olufsen jest to stara europejska, zasadniczo duńska firma, która miała kiedyś genialne hasło reklamowe. Ich pierwsze hasło reklamowe to było dla tych, co bardziej cenią jakość od pieniędzy. W serio, to było wprost to, co bank Wam stara się przekazać. I bank tworzy sprzęt audio, tylko że nie sprzęt audio nastawiony tylko i wyłącznie na performance, ale przede wszystkim high quality, luksusowy, pięknie wykonany sprzęt, który nie tylko ma cieszyć dźwiękiem, ale też cieszyć oko swoim wykonaniem. No i też od tego nie uciekniemy. To jest sprzęt, który ma być indywidualny, luksusowy i wyjątkowy. Dlatego bardzo często macie kolaboracje z nietypowymi jak na sprzęt audio markami, jak na przykład słuchawki, głośnik sygnowane logiem Ferrari. Pięknie wykonane, ale cena zgodna z logiem Ferrari. W tym momencie kilka minut, zobaczcie, co bank przywiózł do tego oto historycznego obiektu. Tutaj widzicie zestaw Bang Olufsena, oryginalny gramofon z lat siedemdziesiątych plus zestaw Beolaba dwudziestek ósemek. E, nie dotykam, bo wiem, ile kosztuje. Mianowicie ten oto set, czyli głośniki aktywne Bang Olufsen w indywidualnym kolorze sto na cały świat, plus ten oto gramofon sześćdziesiąt tysięcy euro. <laughs> Nie ma stresu, ale jedziemy dalej. Znaczy muszę przyznać, wykonanie jest mistrzowskie. To Banka tak zawsze było. Jeżeli byście zapragnęli coś dużo mniejszego, proszę bardzo, ten oto maleńki głośniczek sygnowany Ferrari. Odpowiedni kolor, odpowiednie wykonanie. Normalnie trzynaście tysięcy, aczkolwiek to nie jest normalna wersja.
dwadzieścia trzy tysiące. Jest piękny. A z przodu, proszę bardzo, pewien element całego kina domowego. Mianowicie macie głośniki Beolab pięćdziesiąt. Słyszałem, jak to gra. One nie są gargantuiczne, ale oddech mają straszny. Plus cały system głośnika centralnego soundbara, jak zwał, tak zwał. Można zrobić instalację, że macie ten głośnik, on się rozsuwa w momencie, kiedy ten telewizor potrafi się obniżyć, a te głośniki go zamykają. Takie się cuda dzieją. Ten głośnik się chowa, plus do tego można dołożyć na przykład sześć głośników surround. Ogólnie para tych głośników, pomijając resztę, ćwierć. Po prostu ćwierć. Dlatego stoję w bezpiecznej odległości od sprzętu Bang Olufsen. Bardzo go lubię, ale mnie na niego nie stać. Dziękuję i do zobaczenia.